Witam Państwa. Nazywam się Rafał Pomianowski i jestem lekarzem dentystą w gabinecie stomatologicznym CLINIDENT we Wrocławiu. Dziś chciałem Państwu udzielić kilku informacji i wskazówek, na czym dokładnie polega leczenie kanałowe. Leczenie kanałowe polega na dokładnym oczyszczeniu kanałów korzeniowych z zakażonej lub obumarłej miazgi. Miazga to nerwy i towarzyszące im naczynia krwionośne. Przestrzeń wypełniona miazgą w korzeniu zęba to tak zwany kanał, co najmniej jeden w jednym korzeniu. Termin kanał może być trochę mylący, ponieważ sugeruje on, że jest w środku pusty. Jednak w rzeczywistości jest wypełniony wspomnianymi wcześniej nerwami i naczyniami krwionośnymi. Istotą leczenia kanałowego jest usunięcie z kanałów zainfekowanej bakteriami miazgi i wprowadzenie na jej miejsce materiału, który szczelnie i całkowicie wypełni pustą przestrzeń po usuniętej miazdze. W tym celu dentysta musi oczyścić ząb z próchnicy i nadać, i nadać mu taki kształt, by kanały były dobrze widoczne i łatwo dostępne dla narzędzi kanałowych. W dalszym etapie leczenia za pomocą specjalistycznych, bardzo cienkich i wymagających precyzji pilników zeskrobywane są ze ścian kanału zanieczyszczone tkanki wraz z bakteriami na całej długości korzenia aż do jej wierzchołka. Poprzez wielokrotne chemiczne płukanie kanału specjalnymi płynami w największym możliwym stopniu jest on dezynfekowany. Tak przygotowany i zmierzony wcześniej kanał jest gotowy do wypełnienia. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa do naszego gabinetu stomatologicznego CLINIDENT we Wrocławiu.